W Dying Light mamy do dyspozycji masę różnych broni, którymi możemy walczyć z hordami zombie. Czy możliwe jest jednak przejście gry bez ich używania? Wyzwanie będzie o tyle ciekawsze, że sam po raz pierwszy będę ogrywał tą produkcję. Jako główny bohater Kyle Crane trafiamy do strefy kwarantanny, aby odzyskać ważny plik danych dla organizacji G R E. Lądowanie się nie udaje, zostajemy ugryzieni, a człowieka, który nas uratował, pożerają zombiaki. Rozpoczyna się tutorial, w którym uczę się podstaw parkouru i już tutaj miałem pierwszą wpadkę.
O, <laughs> szybko poszło, słuchajcie.
Po skończonym samouczku musiałem pokonać pierwszego zarażonego. Zdziwiłem się, gdy zabiłem go jednym ciosem, ale jak się okaże, to tylko przez wgląd na tutorial. Pierwsza, prawdziwa misja polegała na uzbrojeniu pułapek i tutaj już zombie były o wiele twardsze. Było ich zbyt dużo do pokonania, ale były na tyle wolne, że udało mi się podpiąć bomby bez zabijania żadnego przeciwnika. Nie zdążyłem nacieszyć się sukcesem, gdyż dosłownie chwilę później naprzeciwko mnie stanął zmutowany zarażony z wielkim młotem.
Co jest?
Mój pomysł na walkę był prosty. Okładać go pięściami oraz unikać powolnych ciosów. Wszystko poszłoby dobrze, gdyby nie elementy otoczenia, których nie zauważyłem.
Kur... Co on zrobił? <laughs> Nie.
Po powrocie postanowiłem wykorzystać leżące bomby na swoją korzyść, a następnie dobiłem mutanta tym samym sposobem co wcześniej. Teraz mogłem w spokoju naprawić problemy ze światłem w rozdzielni. W kolejnej misji musiałem odzyskać dla tutejszych zrzut z antyzyną, czyli środkiem spowalniającym przemianę w zombie. Wyeliminowałem dwójkę przeciwników przy skrzyni i znalazłem to, czego szukałem, ale postanowiłem to spalić. W skrócie, pozwoli mi to dotrzeć do człowieka posiadającego ważny plik danych, a tutejszych okłamię, że ktoś zdążył zabrać zrzut. Teraz czekała mnie ucieczka przed panami z jakże szerokim i szczerym uśmiechem. Poszło całkiem gładko, a następnie poznałem swój cel w niezbyt miłych okolicznościach. Rais obiecał mi antyzynę w zamian za powłączanie modulatorów na wieżach antenowych. Głównego zasilania pilnował zmutowany zombiak, a ja znowu popełniłem ten sam błąd.
Dobra.
Za drugim razem zrobiłem to po cichu oraz poznałem nowy typ zarażonego, który pluł mazią. Udało mi się włączyć zasilanie oraz modulatory na wieżach. To jednak nie było wszystko. Musiałem pozbierać haracze od dłużników Raisa oraz wyczyścić osadę z zarażonych. Odkryłem tutaj ciekawą taktykę zabijania zombie, czyli nabijanie ich na ostre elementy otoczenia. Jest to o wiele szybsze niż klasyczne okładanie pięściami. Ostatnią przysługą było znalezienie zaginionego patrolu i odzyskanie dokumentów. W tej misji po raz pierwszy miałem styczność z przeciwnikiem strzelającym z broni. Dodatkowo był on na dachu, do którego nie miałem dostępu. Zauważyłem jednak klif, z którego mógłbym tam skoczyć, ale mój zapał został szybko ugaszony. Za drugim razem wykorzystałem moment, kiedy żołnierz był zajęty strzelaniem do zombie, a następnie go wykończyłem. Odzyskałem dokumenty, a w zamian za to wszystko Rais postanowił mnie wykiwać i dał mi tylko pięć ampułek antyzyny.
Zanim odniosłem zdobyte leki, postanowiłem podlewelować siłę, która wbijała się najwolniej z trzech drzewek umiejętności. Grind polegał na wpychaniu wszystkich zombiaków z okolicy na pręty, wychodzeniu z gry, aby zrespawnować zarażonych i tak w kółko. Udało mi się nabić trzy poziomy, dzięki którym odblokowałem mocniejsze uderzenie z pięści. Skoro Rais nie dotrzymał obietnicy, to trzeba było zabrać antyzynę siłą. Przechowywał ją w szkole, ale żeby dostać się do magazynu, trzeba było się przebić przez jego ludzi. O ile z pojedynczym wrogiem walczyło się całkiem łatwo, to w przypadku grupki było to praktycznie niemożliwe. Zwykłe, szybkie ciosy były nieefektowne, dlatego starałem się odciągać każdego żołnierza po kolei, wywracać go na ziemię mocnym ciosem albo popchnięciem oraz dobijać. Nawet sztuczna inteligencja była pod wrażeniem tego wyzwania i dawała mi trochę luzu. Próbowałem też wykorzystać na swoją korzyść zombie, ale ludzie Raisa nie dawali się tak łatwo. Wraz z Jade znaleźliśmy to, czego szukaliśmy, a kolejną misją było pobranie próbki od tego skurczybyka. Na przerywnikach filmowych wyglądał na bardzo szybkiego, więc zacząłem się zastanawiać, jak uda mi się go zabić. Co ciekawe, problem rozwiązał się sam, bo kiedy dotarłem pod znacznik, Sprinter leżał już martwy.
Tak to się robi, moi drodzy. Zero wysiłku. <laughs>
Oddałem próbkę dla doktora, który był już blisko wynalezienia leku. Chwilę później dowiedziałem się, że brat Jade próbuje wysadzić gniazdo zarażonych, a że jest fajtłapą, to musiałem zrobić to za niego. Za pierwszym razem miałem problem ze znalezieniem miejsca do podłożenia bomb i nie wyrobiłem się czasowo, ale za drugim razem poszło jak z płatka. Rahim niestety nie przeżył, po czym doktor Zer został porwany przez ludzi Raisa. Od tego momentu fabuły zaczyna się prawdziwe wyzwanie, bo do rozgrywki wkraczają strzelający żołnierze. Doktor więziony był w garnizonie Raisa, do którego udało mi się dostać, unikając jakiejkolwiek konfrontacji. Taką samą taktykę zastosowałem w środku, ale w pewnym momencie walka była nieunikniona. Krótka seria z broni wystarczyła, aby mnie zabić, dlatego musiałem wykańczać żołnierzy osobno oraz dodatkowo kryć się przed strzałami reszty. Moją główną przewagą było to, że mogłem się respić nieskończoną ilość razy, podczas gdy ludzie Raisa mieli tylko jedno życie. Udało mi się odnaleźć doktora, ale i tak zostałem schwytany oraz wrzucony na arenę. Zmuszony byłem walczyć tu o przetrwanie i choć zwykłe zombiaki to był pikuś, to potem wkroczył on. Wielki mutant w zbroi.
Nie, <laughs> nie, co wy gadacie?
Nieważne ile razy go uderzałem, moje pięści nie robiły mu nic a nic.
O, jak się zawinął.
Pierwszym światełkiem w tunelu były bomby, które po raz pierwszy zabrały mu H P.
Coś mu tam było, czy mi się wydaje? Uuu, mamy!
Niestety szybko się skończyły, a po śmierci mutant miał ponownie pełne życie. Próbując wszystkiego, przypadkowo zniszczyłem mu armor i zauważyłem, że mogę teraz zadawać damage. Biegając dookoła kontenera, mutant co chwilę się stunował, a ja mogłem go wykończyć.
Haha!
Niestety, challenge w tym momencie się zakończył, ponieważ Crane użył maczety oraz pistoletu do zabicia żołnierzy. W każdym razie kontynuowałem dalej, uciekając z areny oraz dostając się do nowej części miasta, czyli strefy zero. Doktor Zir zdążył przekazać wyniki badań Jade, która właśnie niesie je do innego naukowca, a ja musiałem ją znaleźć. W tej lokacji miałem do wykonania kilka mniej ważnych zadań, z którymi nie miałem większego problemu. Z ciekawszych rzeczy poznałem nowy typ zarażonego, natomiast walka z nim nie stanowiła żadnego problemu. Okazało się, że Jade została porwana przez Raisa, a ja ponownie musiałem wejść do paszczy lwa. Nie byłem świadomy, że czeka mnie tu największe wyzwanie z całej gry. Walka z tymi żołnierzami to była katorga. Byli bardzo silni, a jeden mały błąd sprawiał, że ginąłem. Cały czas jednak próbowałem i eliminowałem wrogów po kolei. Najciężej było poradzić sobie z żołnierzami na balkonie, bo zanim zdążyłem tam wejść, to już do mnie strzelali całą serią. Jak już jednak udało mi się wskoczyć, zrzucałem ich na dół jednego po jednym. Tam, gdzie nie musiałem zabijać, przebiegałem po prostu obok, aż nie dotarłem do Jade. Rais wypuścił na nas hordę zarażonych, natomiast tym razem dałem się wykazać w walce komu innemu. Finalnie Jade oddała mi ostatnią fiolkę antyzyny, samej zmieniając się w zombie, gdyż została ugryziona. No i teraz przyszedł czas na prawą rękę Raisa, czyli Tahira. Kto by się spodziewał, że to właśnie człowiek będzie najcięższym wyzwaniem w tym challenge'u. Moje ręce zadawały mu obrażenia, ale były naprawdę znikome.
Kurde, nie wiem, czy to ciężkie to jest.
Mocne ciosy były najefektywniejsze, ponieważ wytrącały go z równowagi. Mało tego, w połowie przyszli dodatkowi żołnierze, którzy napsuli mi trochę krwi.
X D. Kur... mać. Jak Tahir się respi z całym życiem? Pierdolę. A, jedna czwarta, ale ja mam przynajmniej całe H P.
Sama walka trwała dokładnie godzinę i dziesięć minut, ale satysfakcja była ogromna.
Uwaga! Tak jest! Kurwa.
Pozostałe misje fabularne nie wymagały ode mnie tak naprawdę zabijania kogokolwiek. Wystarczyło odciągać lub omijać zombiaki oraz progresować naprzód. Takim sposobem dostarczyłem wyniki badań do naukowca w strefie zero, a sam Rais wyzwał mnie na pojedynek na szczycie budynku. Zanim tam dotarłem, musiałem uciec przed ostatnią hordą w kanałach, po czym pokonałem Raisa, zrzucając go na dół oraz odzyskałem pliki danych, kończąc tym samym podstawową część gry.